Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w podsumowaniu wiosennego sezonu 2025. Bez względnego przedłużania rozpoczynamy nasze podsumowanie po 2 miesiącach wyzwań, przygotowań, które działy się w bieżącym sezonie. Dużo się działo też w wielu programach, w Milionerach również, a także w Must Be The Music. Ale co ciekawe, u nas dużo, dużo się działo. Było sporo tematów do omówienia. Było też muzykowanie. W związku z tym też warto podsumować, co było pozytywnym zaskoczeniem, a co było dla niektórych radość. Jeżeli chodzi o improwizacje muzyczne, muszę powiedzieć, ten sezon naprawdę, drugi sezon na dobre rozhulał się i naprawdę cieszę się, że doceniliście moją pracę. Dużo pracowaliśmy nad własnymi aranżacjami improwizacyjnymi, żeby rozmaicić ten sezon wiosenny. Naprawdę był bardzo pracowity, a przede wszystkim odcinki były bardzo ciekawsze i też rozmaicone z różnymi instrumentami. Więc, moi drodzy, jest co robić dla muzycznej społeczności. Co mogę powiedzieć? Jestem pozytywnie zaskoczony waszymi pozytywnymi komentarzami, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. Nie sądziłem, że odbierzecie tak wspaniale, z takim miłym odbiorem, że tak docenicie moją pracę muzyczną. Ale też koncertowaliśmy na pierwszym głównym kanale, w którym też dawałem koncert w tym sezonie wiosennym. Jestem bardzo z tego zadowolony, że bardzo dużo się dzieje. A co do recenzji muzyczno-akustycznych, jestem zadowolony, że też doceniliście ten pierwszy sezon. To nie oznacza to, że drugi sezon będzie jeszcze inny, ale też temat tyniecki naprawdę bardzo pozytywnie odebraliście i naprawdę cieszę się, że tworzycie tak cudowną społeczną rodzinkę. No i niezmiennie dziękuję wam, że ten sezon mogliśmy razem tworzyć. No i oczywiście będzie dalsza kontynuacja, zapewniam was, że ten nowy sezon będzie jeszcze pozytywny Naprawdę, co ja mogę powiedzieć, było super, bawiliśmy się świetnie, mogliśmy się muzycznie bawić. No i nie spuszczę was oczywiście z oka. Trzeci sezon improwizacji muzycznych będzie kontynuacją, zapewnię was. No i oczywiście drugi sezon recenzji muzyczno-akustycznych będzie dalszym rozwojem. A na pewno też będą inne tematy, na pewno coś dla was wymyślę. Co do sezonu artystycznego bieżącego roku, jestem bardzo zadowolony, że czwarty rok przejdzie do historii i takim akcentem oczywiście zakończymy oczywiście zakończeniem roku artystycznego, o którym już w ogłoszeniach wam będę mówić. A co wy sądzicie o obecnym sezonie wiosennym na moim drugim kanale Kęcki Muzyk i Marcin Joneczko na pierwszym głównym kanale bieżącego roku? Piszcie w komentarzach, chętnie wam odczytam i napiszę oczywiście i przypnę wam serduszka wasze opinie, które pod filmikiem mi naprawdę dawaliście. A jeżeli to podsumowanie, które dla was nagrałem, się wam bardzo spodobał, dajcie łapki w górę, pozytywny komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmikami. Obecnie mamy już 345 subskrypcji drugiego kanału, z czego się bardzo cieszę. Cieszę się, że dużo was dołączyło w ostatnim półroczu. Naprawdę robię to dla was i będziemy dla was dalej robić. A w pierwszym kanale Marcin Juneczko mamy już 407 subskrypcji, także dołączajcie, a nie pożałujecie. Szanowni Państwo, jeszcze kilka ogłoszeń parafialnych dla Was, moi drodzy miłośnicy dobrej muzyki oraz mieszkańców gminy Kęty. To dla Was i chóru Allegria. W związku z tym, że sezon wiosenny dla Was się skończył, to zaczniemy też, moi drodzy, wakacje pełen przygód koncertowych. I też ogłoszenia dla miłośników Tynieckiej. Chóru Allegria. Już w poniedziałek o godzinie 16 zaczniemy koncert na sali estradowo-gimnastycznej na Tynieckiej 6. Będę dla Was i z chórem Allegria śpiewać, także szykujcie się na wspaniałą rozrywkę, nie pożałujecie, a będziemy wspólnie śpiewać. To jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że spotykamy się już w piątek o godzinie 17 na sali widowiskowej w Domu Kultury w Kętach przy ulicy Żwirki i Wigury 2A. Wstęp wolny, także zapraszam. Będziemy wspólnie śpiewać.
Dla was też zaprezentujemy i z całym studiem wokalnym pani Ani Dudziak, a także też swoje umiejętności dla was zaprezentuję mocnym akcentem na zakończenie tegorocznego roku artystycznego 2024 na 2025. Trzecie ogłoszenie jest takie, że już 7 czerwca dla was wystąpię w Nowej Wsi od godzinie 14:40 w Nowej Wsi przy szkole podstawowej, także przybywajcie, naprawdę będzie wspaniale. To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz, moi drodzy, zapraszam was na Dni Kęt 2025 w dniach 27, 8, 9 czerwca, sobota, piątek, sobota, niedziela. Będę też dla was występować, także przyjdźcie, nie pożałujcie, zaproście swoich przyjaciół, znajomych. No i oczywiście, kogo byście chcieli tam zaprosić, to zaproście. Szanowni Państwo, było mi niezmiennie bardzo miło, że mogę się z Wami spotkać i dziękuję za ten rok artystyczny, który spotkaliśmy się, i dziękuję też mojej koleżance, która jest ze mną od samego początku roku szkolnego, roku artystycznego, szkolnego. Naprawdę cieszę się, pozdrawiam oczywiście Weronikę, moją rówieśniczkę, i dziękuję Wam za wsparcie, które mi dajecie. I cóż, moi drodzy, wracajcie do nas bezpiecznie, wypocznijcie wakacje, wyśpijcie się, szykujcie się na duże emocje. Spotykamy się na piątym roku artystycznym 2025 na 2026. No i ostatnie dwa ogłoszenia ode mnie. 26 i 27 lipca spotykamy się jak co roku na stadionie LKS-u Pionier Pisarzowice na 15. jubileuszowej biesiadzie Fundacji Krzyż Dziecka, po którym będę dla Was oczywiście występował, a szczegóły koncertu tej biesiady znajdziecie na stronie Fundacji Krzyż Dziecka, a także na profilu na Facebooku, tam też szczegóły pojawią się wkrótce, za niecały miesiąc. Szykujcie się, a też początkiem sierpnia spotkamy się tradycyjnie w Sromowcach Niżnych, także zapiszcie sobie w kalendarzu te daty występu. Szczegóły koncertów też wkrótce dla Was opublikuję na profilu na Facebooku, a nie pożałujecie.
I cóż, moi drodzy, dziękuję wam za wszystkie sezony i od 1 września zaczynamy nowy sezon recenzji muzyczno-akustycznych i 3 września na improwizację muzyczną tradycyjnie o godzinie 16:30. A zatem widzimy się, moi drodzy, na koncertach i do zobaczenia już w nowych sezonach i oczywiście na najbliższych koncertach. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie z Kęt z ulicy Krótkiej 19D i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.